Dzisiaj Jeep Wrangler nowy 2025. Przebieg to jedyne 1223 km i wjeżdżamy na podnośnik. I Jeep już jest na podnośniku przygotowany do aplikacji mas natryskowych. Podstawą w tym aucie to jest demontowanie poszerzeń nadkoli, osłon nadkoli, wymycie tego auta, zabezpieczenie wszystkich elementów, które nie powinny być zabrudzone, także wszystkich gwintów, gwincików z każdej strony. To, co nie powinno być ubrudzone, zostało schludnie przyszykowane. Tutaj tak samo został zdemontowany bak, układ wydechowy, osłony termiczne, inne osłony plastikowe. Wszystkie przewody są także zabezpieczone przed ubrudzeniem. Co tutaj będziemy robić? Tutaj będziemy nakładać masy polimerowe na nadkola, na ramę wzdłuż, od zewnątrz, która już została zmatowiona dla lepszej przyczepności produktu, a także masa natryskowa znajdzie się na stronie od podłogi. Dlaczego tak? Ponieważ jak koła się rozpędzają, to pierwszy piasek leci właśnie tu wzdłuż progów, gdzie też masy najdą, no i później leci albo tu na bok, albo tu wali pod spód ramy. Dlatego masy polimerowe są najlepszym, no a także trochę drogim zabezpieczeniem antykorozyjnym, ale to daje gwarancję, że nie trzeba tego środka powtarzać co parę lat. Tutaj z przodu tak samo. Jeep został pozbawiony nakładek poszerzających, tak samo przedniego zderzaka. Wszystko jest schludnie oklejone i przyszykowane. Gdy masy polimerowe znajdą się właśnie, tak jak przed chwilą powiedziałem, na nadkolach, wzdłuż progów, na ramie od zewnątrz, od spodu, wtedy Zacznę nakładać suchy, transparentny wosk na te elementy, na które powiedziałem, a także wosk na całą płytę podłogową od spodu. I rama naokoło, tak samo tylne zawieszenie, cała podłoga. No i także oczywiście przednie zawieszenie zostanie też wykończone w suchym, transparentnym wosku. A na koniec to, co najważniejsze, czyli profile zamknięte. Jest tu sucho. Zero wosku. Już dwu-, trzyletnie auta potrafią pokazywać taką korozję, że odpadają płaty w tych autach. Dlatego ja zabezpieczam uczciwie tylko nowe auta. Wtedy mogę dać na taką usługę gwarancję. No i jak sama nazwa wskazuje, zabezpieczenie antykorozyjne jest wtedy, kiedy sprzeciwiamy się tej korozji, czyli robimy coś, żeby ona nie powstała. Wiele klientów do mnie dzwoni, że auto jest 20-letnie, ktoś tam na przeglądzie mówi, proszę to szybko jakoś zakonserwować. No ale po pierwsze, koszta spore. Żeby to miało sens, wszystko z dołu musi zlecieć, zostać wypiaskowane, wylakierowane. No i koszty produktów. Kwota wyniesie powyżej 10 tysięcy. No i wtedy każdy klient mówi, że mnie trochę poniosło z ceną, ale 2 tygodnie pracy oraz koszt materiałów, koszt utrzymania firmy, no i żeby coś tam chociaż trochę dla mnie zostało, generuje właśnie taki koszt. Dlatego odradzam, lepiej kupić coś dziecku albo wybrać się na wakacje, zostawić te starsze auta. Są skorodowane, ale lepsze to niż zabezpieczenie jakimś bitumem czy jakimiś kobrą. To wszystko odpadnie, a moja konkurencja bez sumienia kasuje za takie usługi 3000, 4. No i tylko liczą na pieniądze, a ja liczę na szczerość. Szczerość wobec siebie, spokojnie śpię, wykonuję usługi samodzielnie, powolutku, mam czas na to wszystko. Daję 5-letnią pisemną gwarancję, co roku zapraszam na darmowe oględziny i cały czas mam kontakt z klientem. Tak, auto zabezpieczone zyskuje na wartości przy ewentualnej odsprzedaży. Te pieniążki ogólnie są zwracane albo dostaje się za auto jeszcze więcej. No bo każdy wie, że na przykład Jeepy, Mazdy, Lexusy, Hyundai, Subaru, no to wszystko gnieje już w salonie i to auto, pomimo że jeździło na drogach, nie wiem, tydzień czy dwa, to trochę już małych ognisk korozji było, które usunąłem, ale nie było jeszcze tak zwanej tragedii, która następuje po roku i jeszcze po zimie. Dlatego najlepiej autem przyjechać na lawecie z salonu, a jeśli nie ma możliwości, no to wtedy umówić się do mnie i ja to porozbieram, schludnie pooklejam, zabezpieczę, tak jak wspomniałem wcześniej, masami, które odbijają kamyczki, a później dla zapewnienia hydrobowości będzie wypełnione podwozie, płyta, rama, nadkola, elementy zawieszenia, przód, tył. No i także obficie zostanie zalana rama woskiem od środka, żeby ta korozja też <clears throat> nie leciała od środka, no bo jak widać trochę tych otworków mamy. Z jednej strony dobrze, że wilgoć się będzie wylewała, ale z drugiej strony przez te otwory właśnie tam błoto będzie wskakiwać do środka i będzie tam siedziało. A jeśli będzie wypełnione woskiem, to po prostu te błoto z wilgocią nie będą miały dostępu do blachy. Dlatego tak ważne jest to zabezpieczenie. Usługa trwa przy takim aucie jak Jeep Wrangler około 14 dni roboczych. Auto jest spokojnie myte, rozbierane, oklejane. Później jest aplikacja mas polimerowych, które muszą wyschnąć. Następnie jest aplikacja suchego wosku, który też musi wyschnąć. Następnie jest sprawdzane, czy wszystko dobrze zostało zabezpieczone, bo jak wspomniałem na wcześniejszych filmikach, idę zrobić sobie herbatę, wracam, wydawało mi się, że wszystko zrobiłem, a tu gdzieś tam jakieś jedno miejsce spod kąta nie jest dopieszczone, a tam drugie, dlatego ja robię sam, nikt mnie nie pogania, mam czas, żeby to poprawić i oddać klientowi auto w pełni zabezpieczone. Co jeszcze? To co najważniejsze. Skąd się biorą takie ceny u mnie, a u kogoś innego? Ja pracuję na produktach firmy Innotec. Są to sprawdzone produkty stosowane przy produkcji aut. Masy polimerowe to jest tak zwana guma w płynie, która właśnie ma za zadanie lekkie wygłuszenie samochodu, a co najważniejsze bronienie blachy od uszkodzeń mechanicznych, czyli od wbijających się kamyczków. Wcześniej ta masa była stosowana W Audi, w Volkswagenach starszego rocznika czy w Oplach. Teraz obecnie w tych nowych autach to jest goła blacha, no i jeszcze wyjeżdżają z korozją z salonu. Na dodatek powiem, że byłem w kilku salonach w Zielonej Górze. Popytałem o współpracę może, ale <laughs> każdy salon zaczął się śmiać i odpowiadał, że to trochę im nie przystoi proponować klientom, którzy kupili nowe auto, od razu, żeby jechali do mnie, bo to wstyd, tyle pieniędzy ktoś wydaje i trzeba auto jeszcze zabezpieczyć. No ale, drodzy panowie i panie, takie są obecne realia. Jeśli chce się to auto mieć dla siebie na długo, no to jeśli nic nie zrobimy, no to one bardzo szybko zgnije. Za 5-6 lat naprawdę tutaj będzie masakra. Jest wiele miejsc, gdzie blacha wchodzi na blachę. No i tak samo ta rama, ona jest tylko polakierowana czymś, bez żadnego podkładu antykorozyjnego. Dlatego warto skupić się na tym zabezpieczeniu, wydać raz pieniążki.
You should take me away. We stop at nothing at all. Take a chance now, right now, 'cause now I'm losing control. I'm ready to go. This time you should take me away to a new place where we just might keep an eye on the sky. This time, this time, this time.
This time you should take me away to a new place. This time. Why don't we step out of line? Let's just have a good time. Forget about the to-dos and open the door. This time you should take me away to a new place where we just might keep an eye on the sky. This time, this time.